Hej, cześć, witajcie. Więc powróciłem. Witajcie z tej strony Guzek dwa. Zapraszam was na kolejny materiał z gry o nazwie Mafia trzy Definitive Edition. I lecimy z gierką dzisiaj. Oczywiście od razu wymutujemy z, <laughs> za stronę radio, żeby mi już na starcie praw autorskich nie ściągnęło. I możemy lecieć. Więc lecimy w prawo. Jedziemy sobie po torach jak prawdziwy gangsta w G T A pięć. I rozjedziemy N P C przy okazji. No ale dobra. Yy... Hej widzu, wiedziałeś o tym, że jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, popełniasz duży błąd? Bo ponieważ, już ci o to wyjaśniam. Ponieważ właśnie nie otrzymujesz powiadomień właśnie z moich filmów, czy live'ów, czy shortów i przez to pomijasz dużą część materiału. Więc weź widzu, kliknij ten czerwony przycisk, ten taki duży, tam na dole, wiesz o co chodzi. Kliknij go i żeby stał się po prostu szary. A, no i oczywiście nie zapomnij o dzwoneczku. Miłego oglądania. O! Dobra. Yy, tak, mamy zadanie samochód przyczepy związków. Zostało do zniszczenia trzydzieści tysięcy. Okej. Da się zrobić. Ja przepraszam, ja wycofuję. Ja się już wracam. Przepraszam. Żartowałem, elo. Masz. No chodź, chodź kolego. Gdzieś pan jest. To jest nie ryśnik. Jest tam. Dobra, już go nie ma. Nie ma go. Ja siebie też widzę, spokojnie. E, e, e. Wartownik. Panie wartowniku, proszę się odczepić. O. Tu możemy sobie włamać na przykład. To chyba walnie. E, e, daj moją broń. Dlaczego on wygląda jak Michael?
Bo leży na szczęście. Okej, wycofka szybka. Dzień dobry. To weźmiemy, to weźmiemy na pewno. Coś tu do wysadzenia jest. E, nic. Nie? Więc dobra. Mogę się tu wyrypać? Teoretycznie jest tu jakaś schowana ta szafka na broń, ewentualnie od środka tutaj. Chyba tak, no. Pokaż mi proszę, czy jest to amunicja dla mnie. Chyba nic dla mnie amunicji nie ma, ale jest apteczka, którą z chęcią sobie wezmę. Była na pewno leczenie, które mógłbym sobie użyć. Yy, tutaj nic. Mm. <coughs> O. Okej, tu jakieś pieniążki leżą. Będzie przygarnę. Tu pieniądze. Tam pieniądze. O, tu jest paraci, znaczy w sensie obraz nie fajny taki, nie pod YouTube. Więc na pewno <laughs> go nie włączę tym razem. Tutaj, tutaj amunicja, znaczy pieniądze w sensie, to co to jest? Notatka. Notatka. Jako członek związku posiadasz następujące prawa. Prawo do bezpieczeństwa pracy, prawo do wynagrodzenia za nadgodziny, prawo do przedstawici- przedstawicielstwa związkowego, prawo do emerytury pozostałych świadczeń, prawo do bycia manem, odpisek ręczny. Okej. To co lubi. O! Byłeś kamizelkę taktyczną. Tam ma... I teoretycznie nas prowadzi tam. No dobra, to pojedziemy tam. To sobie przeładujemy tę broń. Mogę się łamać? Mogę się łamać. To palimy. Wyjazd. Jestem zajęty jechaniem.
pięćset metrów lecimy. Yy, teraz tak. Yy, musimy dojechać do tego punktu, żeby to kolejny raz sabotować. Tylko po co my to sabotujemy? Oj, sorry, pardon. Yy, wymuszanie zyskiwania z północy zachodniego przy-, zachodnia przyczepa. Yy, to chyba chodzi o tego ziomka, yy, co wcześniej gadaliśmy, chociaż nie wiem kompletnie, już nie pamiętam jak było to w fabule. Wiem tylko tyle, że niebezpieczne auto tu jest. I chyba jesteśmy w terenie, gdzie nas już nie powinno być. O, podsłuch. A to sobie zróbmy to. I hop. I pyk. Otwierajmy to to. Zakładaj podsłuch. E, Michael, V dwa. W budynku jest jeden, tu jest jeden. Dobra, ten budynku już nie, znaczy ten tutaj nie żyje, teraz w budynku. O kurde, shotgun, dobra, nie żyje. Dostał chłop. Nie żyje, dobra. Bez świadków, superancko. Niszczymy tutaj. Żeby w-, wymaksować dużo punktów na zniszczenie im. Teraz uciekam zaraz dupce, dupce. No właśnie. Ten koła poszło, tutaj sobie już ukradniemy pięćset. Yy. Dobra, no to lecimy do kolejnej od razu, nie będziemy się bawić już tutaj. Nie będziemy czasu marnować, lecimy do, od razu do kolejnej. Zakręcamy. I jedziemy. Prawo. Pyk, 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 pyk. Czerwone auto chyba nie za bardzo bezpieczne to autko było. Okej, zniszczyliśmy się ładnie. pięćset metrów mamy do kolejnego celu, żeby sobie dojechać. Tu jest jakiś podsłuch, jakaś czaszka tu jest, to, to może potem. Nie teraz. O, e, ci dobry panie funkcjonariusze policji. Ja nie wiedział, ja nie chciał. Dobra, nie parkowanie mi nawet wyszło. Dobra, wysiadamy.
E, to chyba było słychać, ciul. To chyba było słychać. To chyba było słychać, ale nie jestem pewien. Dobra, walam tam do mnie. O to banie. Dobra, załóżmy to to. I tuszują. Dobra, nie żyje, superancko. E, dobra, czyli ten już leży. Teraz ten, let's go. Zostało do zniszczenia już tylko parę. Więc możemy tak. Chodź tu szybko. Tym swoim żukiem. Ten jak to suwa, sobie chłopie. Siema, stary. Dawaj amunicję. E, ammunition. Dzięki, stary. Mamy wszystko, co bym chciał. Dobra, wróćmy pod auto. Fajne widoki, co? Powo- powodzi się, jak komuś się szczęście ma, no? To, to co, hamidło. Dobra, wsiadamy. Cicho się z tym radiem. O! Leć? Okej. O, dobra. I mogę y, podejrzeń zrobić. O!
Got a call about an altercation in River Row. Someone pass through there if you're so inclined.
Nie, nie żyję. Dobra, pierwszy raz zginąłem od policji w ogóle w tej grze. To jest pierwsza taka strzelanina kompletna. Taka już większa po prostu z policją. Bo tam zawsze uciekałem instant, a teraz po prostu nie miałem jak uciec, bo byłem zajęty czymś innym od razu. Uuu, straciłem trochę hajsu. Chociaż też nie muszę parę rzeczy od nowa robić. I swoje auto też przy okazji zniszczone. Też może być. Już jednak jest zniszczone to auto. Kierowca najlepszy. A, gdzie jest podsłuch do zrobienia? Tutaj, dobra. O, znowu bezpieczników, dobra, ja nie mogę. Chodzę.
Let's get this show on the road. Some of us want to work.
Dobra. A ten wartownikiem zaczęło go zdjąć. Dawaj. Chodź tu. Leży, jeszcze jeden został. Leży, dobra. I tutaj jest tak. Do podpalenia. Tutaj notka do przeczytania. Zaś tą notkę nie chcę się jej czytać. Tutaj fajne rzeczy są, też do wzięcia. Tutaj pieniążki. Dobra. Hop.
O, to w sumie tak z chęcią bym sobie... A wezmę to autko, czemuż by nie. Nie mamy więcej zadań na przykład? O, jest jeszcze jedno, możemy sobie pojechać zrobić to zadanie od razu. Dobra, to się możemy, nie? Nikt nam nie każe, że nie. Pojedzie za mną, co go zestrzelę. Ja, na razie strzelę go. Po prostu, nie będę go śledził nawet.
Let's keep it friendly, buddy.
No to sobie tylko aszę, mam fajne autko. Wywalone. Legazował przez świat.
Hello? Yeah, shit's going wrong down here. Reports coming in of a car being stolen in River Row.
To dzwonię.
Spare a moment. Maybe stop.
To już tam dawno nie ma dzięki temu autu. O kurde. Tu dalej już raczej nie jest bezpiecznie.
Fill out what we tell you to fill out.
Okej, też jest na widoku. Nie żyje. Powrót. Nie ma co tu już siedzieć po prostu. Trzeba wracać.
Watch how you driving, man.
Ta policja tam ma wszystko w pupie.
Search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrols.
Ta policja ma na wszystko w tyłku. Dobra.
Well, how about that?
No i jesteśmy.
Heard you slowing work at the dock union.
Siemano.
I'm surprised Andy Toretto's down at the dock union, demanding who's been stopping his people from collecting dues.
Akceptujemy to. Okej.
Think you tell Greco to what's been happening?
Dobra.
Nah, knowing Andy, he'd probably see Greco in the ground next to you if he could.
But he's a lifer. And if he's got a job to do, he's gonna goddamn well do it.
Okej.
Fucking situation all around.
Tak zawsze.
It's about to get worse. Tell the boys they'll be back to work soon, Jock.
Okej.
Piss Toretto off just enough that he's back at the dock union. You're gonna have to deal with him.
Dobra. Jest to bardzo blisko. Że i bardzo dobrze. Stoi na środku drogi. Dobra, wsiadamy. Jest tu gdzieś podsłuch? Nie mogę go użyć. Mogę tu wejść? Nie mogę tu wejść. Mogę tu skoczyć? Nie mogę tu skoczyć. Czyli opcja jest jedna, z drugiej strony po prostu. Tutaj wejdę? Nie. Może tędy? Też nie. To chyba wychodzi na to, że głównym wejściem.
He burned the fucking work permits? What's the point of that? Can't we just print up some more? Jeez. What?
Nic nie ma.
Oh, son of a bitch ain't breathing. Don't you know?
Nie ma ratowników nigdzie.
Goddamn shooting gallery! Fuck! He got me! Got a man down here.
Dobra, wbijamy.
Nie ma to się pastwić. Po prostu wbijam na chama i tyle. Żeby znaleźć schody. Dobra, są schody. Jest to jeden na pewno. Dobra, już go nie ma.
Keep running, asshole.
Dobra, szef powalony. Siema!
Either you kill me or that pissant Greco does.
Well, since Greco ain't here.
No i superancko, nie ma jednego. Powalony po prostu i tyle w temacie. Okej. Oddamy Wita.
The dock union's under control. Put some of you guys on it.
You took those fucks out, huh? Good job, pal. I'll send some guys to keep watch. Get the warehouse, and we get Greco. Easy as your mama's fucking pie.
<laughs> Okej. Zaraz kasa przejęta. Ale my będziemy kończyć ten odcinek. Ja byłem Guzek. Do zobaczenia. Cześć, no i co? No i nara, siano.